Witam serdecznie, z tej strony Adam Chodorowski z internetowego sklepu modelarskiego Tank Models. Jak już wielokrotnie mówiłem, poza tym, że wysyłamy do Was przesyłki za Pocztą Polską, kurierami, jak i również za pomocą firmy InPost. Szczególnie tutaj polecam Wam przesyłki InPostu, ewentualnie Poczteksem. Już nie ma paczek pocztowych, jest tylko i wyłącznie kurier Pocztex. Ja preferuję firmę InPost, nie zawiodłem się na niej, tak samo jak i wielu moich klientów sklepowych. Witam serdecznie subskrybentów, witam serdecznie oglądaczy moich kanałów, których zapraszam do subowania. A posłuchajcie, bohaterami dzisiejszego unboxingu będzie najnowszy, kolejny zestaw w ogóle polskich pilotów tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć do tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć. Jest to zestaw trzeci, który chowa się pod numerem siedemdziesiąt dwa tam M, H M zero zero pięćdziesiąt siedem, czyli siedemdziesiąt dwa pięćdziesiąt siedem po prostu. Jest to zestaw figurek. Posłuchajcie, w skali jeden siedemdziesiąt dwa, czyli idealnie do na przykład modeli, modeli. Posłuchajcie, walczę z, otwor-, z otworzeniem tego pudełka. Uf, udało się, bez uszkodzenia. Tak prezentuje się w takich blisterach. Jest sprzedawana seria historyczna Scibor Miniatures. A tak prezentują się figurynki pilotów. <clears throat> Bardzo fajna jest ta figurka, przypominająca e, e, figurę z pomnika lotnika e, z Warszawy, trzymający śmigło. I tutaj, posłuchajcie, jest bardzo ciekawa rzecz. E, Jak zobaczyłem tego właśnie pierwszą zapowiedź, tutaj stoi oficer z kubasem, najprawdopodobniej pije herbatę, ewentualnie kawę. Kawa, kawa jest zawsze dobra. Posłuchajcie, zdziwiłem się tym, że on jest w rogatywce. <clears throat> Żołnierze, lotnicy Wojska Polskiego nosili okrągłe czapki. Nie mieli rogatywek, tylko okrągłe. I okazuje się, że byłem w błędzie, ponieważ we wczesnych latach lotnictwa obowiązek można, lotnicy nosili normalne rogatywki. Dopiero później, po zmianie regulaminu, zmieniono czapki na okrągłe, nierogate i dopiero późniejsze. I tu mamy, posłuchajcie, pilotów. <clears throat> Mamy tak, pilota myśliwca, najprawdopodobniej, zaraz zobaczymy, nie, to jest pilot, który nadaje się do karasia, jak i również łosia. Ma zupełnie inny spadochron. Tutaj widzimy pilota myśliwskiego, czyli na przykład może być do wczesnych P Z L, P powiedzmy siedem.
ale również samolotów, które posiadaliśmy dużo wcześniej, produkcji francuskiej. Ten pilot moim zdaniem nadaje się również jako pilot na przykład obserwator, ewentualnie pilot samolotu dwu, na przykład powiedzmy dwuskrzydłowego, które również dwupłatowego, co ja mówię, dwupłatowca jakiegoś, powiedzmy, ewentualnie na przykład Czapli. Więc to są piloci, powiedzmy, z takiego szerszego przekroju historycznego, jeżeli chodzi o powiedzmy lotnictwo polskie. Ja powiem Wam, czekam teraz na zestaw na przykład trzech pilotów załogi do Karasia, ewentualnie do pełnego, pełnej obsady Łosia, tak? Na przykład czekam na pilota do polskiego P Z L P jedenaście, czy też siedem, czy też jedenastki, czy dwudziestki czwórki, ale na przykład pilot plus dwóch, powiedzmy, mechaników. Byłby to super zestaw na dioramę właśnie z P Z L-em. I na tyle, no dzisiaj kończę na chwilę obecną na, na tyle. Ja jedynie co tu zobaczymy, jaka skala prawidłowa jest. I od podstawy, od buta, od buta figurka mniej więcej ma dwadzieścia pięć milimetrów do linii wzroku, do oczu. No, tak? Nie, cała figurka ma dwa i pół centymetra, a do linii oczu, kurka wodna, raz, dwa, dwa, dwadzieścia trzy milimetry. Mniej więcej tak ma. W każdym razie cała figurka ma dwadzieścia pięć milimetrów, ten ma na przykład do linii wzroku dwadzieścia trzy milimetry od, od podstawy, od nóg, tak, od podeszwy. E, Dziękuję Wam za uwagę. Zestawy pilotów od Scibor Miniatures są oczywiście na stałe w ofercie mojego sklepu. Link do tego zestawu, jak i również do wszystkich innych zestawów, łącznie z obsługą T K D, znajdziecie w opisie mojego filmu. No i oczywiście zapraszam Was również do poznania pełnej oferty mojego sklepu internetowego. Dziękuję Wam za uwagę, pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.